Brrr, ale zimno. Pakowanie tych zamówień z Abratim to naprawdę ciężka sprawa. Ale jeżeli jest ci tak zimno, to przecież tutaj masz czapkę zimową, czemu jej nie założysz? O wow! Z tą nową czapką Abratim już nigdy w życiu nie będzie mi zimno! Już teraz wejdź na w w w kropka abra kropka y t i zamów czarną albo turkusową czapkę zimową, bo do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem. w w w kropka abra kropka y t.
Widzowie, wczorajszy odcinek naprawdę napawał nas mega ogromną nadzieją. Popatrzcie, to jest smutny pan! My się ciebie nie boimy, ale obiecałeś, że jak rozwalimy tutaj ten obsydian łapką, to że będzie teleport na Milionowice, Bobek.
Łapką, łapką.
Rozumiesz to?
Da
No i będzie, tak jak
Tam
się, da się łapką?
rozmawialiśmy, co ty sobie myślisz?
mogą być Milionowice, Bobowice. Co? Co sobie myślę?
Ja mówię, że będzie, to znaczy, że będzie.
Obiecałeś! Obiecałeś, że będą tutaj Milionowice i że mamy niby to rozwalić łapką i że jeden z nas tam ma przyjść i niby tylko jeden z nas. Więc co, padło na mnie?
I to będziesz ty.
Nie wiem, nie wiem, czy to jest najlepszy wybór akurat,
<laughs>
Eee, najlepszy, najlepszy.
żebym to był ja. To jest jakiś uśmieszek. Ej, ten uśmieszek mógłby wskazywać na to, że to będzie jeden wielki fake.
Najlepiej. Najlepszy, wyglądasz mi najlepiej.
Ale ty, nie dasz nam żadnego kilofa. Serio, my mamy tutaj stanąć i normalnie to tłuc łapką.
Abela!
Przecież to będzie trwało przez
Tak, poszedł do
Ja mogę ziemniakiem.
cztery tysiące lat.
roboty, kop to wszystko, ja czekam.
Co, Bobek? Co? No? No, a...
Ja mam pomysł, patrzcie na to!
Ej, dawaj, wybuchnij to!
Nie!
Dawaj,
Rozwaliłam przypadkiem.
O!
zobaczymy! Ej, ja go trze- O! Sam to rozwal...
Ej, to nie wybuchnęło?
Ej! Ty, co tu się dzieje?
Te!
Ej, nie, no czemu podmienił pan blok?
Nie!
Dobra,
Dobra.
Dawaj, rozwal to!
dobra, chłopaki, dobra, dawajcie.
Uciekajcie! Ty, może to zadziałać, to naprawdę! Nie, to niestety nie
No, to działa, nieźle.
A.
zadziała. Ja cię kręcę.
Aha.
Powiem wam tylko tyle. Zacznijcie to kopać. Ja zaraz przyjdę, muszę chomika nakarmić, bo chomik dawno nie jadł.
E, pozdrów go ode mnie!
Yy, dobra, widzowie, wyciszyłem się. Tak czy inaczej, musicie oglądać to w całości. Serio, w tym odcinku jest mega wielka szansa na to, że trafimy do Milionowic. Nie wiem tylko na ile, bo ten włamywacz, słuchajcie, ma chyba taką serio siłę sprawczą, żeby nas tam przeteleportować. Mam tylko nadzieję, że to nie jest fake, ale on mówił, że to będzie tylko na chwilę. Nie wiem, czy na sekundę, czy może na pięć sekund, czy może na minutę, czy może na godzinę. Nie mam bladego pojęcia, ale wiem tylko tyle. Słuchajcie, musimy tam podejść. Eee, eee, tak, tak, już idę, wracam do roboty.
Wracaj do roboty, wracaj już do roboty.
Ej, jak wam idzie?
Ej, ja to kopię tą łapką, ale tego się nie da.
Tu się kopie w ogóle, ale zobacz!
Ej, tego się chyba nie da. Ej, a... A ty, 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 ej, a może jeden klocek będziemy, dawajcie ten w rogu, będziemy wszyscy próbować kopać ten jeden klocek w rogu i
Dobra.
Ej, ja, ale ja mam takie realne, realne pytanie mam.
może za którymś razem nam się uda.
Czy naprawdę da się to wykopać łapką?
Jakie?
Ja wątpię.
Ej, to jest bardzo dobre pytanie. To już jest pytanie do pana włamywacza. Czy to się w ogóle da wykopać łapką? Ej, nie no, da się,
Na pewno się da, ale
Nie, da się,
da się, ale to...
wiecie co, słuchajcie, ja nie mam teraz czasu, zanim
pęka.
Ej, ale jak to nie, a to...
wy tutaj kopali, ja na chwilę idę, zaraz wracam, mam nadzieję, że chociaż ze dwa dacie radę.
Nie no, jak brak czasu? To... Ej, dobra, dawaj, psujemy to!
Czy, czy z tym ziemniakiem coś da radę?
Mnie się wydaje, że jesteśmy w stanie to rozwalić. Znaczy, powiem szczerze, ja to nic nie widzę.
Tylko uważajcie, żeby nie...
Tej, żadnych partikli takich, żeby to było już
Uważajcie, żeby nie wejść. Uważajcie,
Dobra, dawać tam,
rozwalone, ale...
uważajcie.
dawać, widzę, że wam dobrze idzie.
No ta, dobrze idzie, jakbyś dał nam kilo w typie, to byłoby
Tak!
Ja nie widzę różnicy, Bobo, to naprawdę idzie?
nam trochę łatwo, e, łatwiej. Ej, ja też nie widzę żadnej różnicy, ale dawajcie, dawajcie, kopiemy, kopiemy.
Dawaj, niszczymy!
Milionowice są tego warte.
Chłopie, jest różnica.
Choćbyśmy mieli tutaj siedzieć przez trzy tysiące lat, to musimy, to po prostu musimy.
Ja...
Ej, ale to się nie uda, to się nie uda.
Wykopiemy to bez wyjątku! Uda się, Abela!
Ej, no nie, no ja nic takiego nie widzę, stary.
To musimy wrócić na Widzę, chłopie, w tym momencie kopcę!
Ej, Czy to się różni pajęczynka tego? Poczekajcie, czy to się... Ja nic nie widzę!
Ja już mam oczopląs, ja już nic nie widzę.
Dawaj kilof! Choćby drewniany! Ale my potrzebujemy kilof, bez tego się nie uda. Przecież widzisz, że się nie uda. Co ty, specjalnie nam dałeś takie zadanie, bo wiedziałeś, że pewnie nie przeteleportujesz nas na Milionowice.
No tak, ale za to mam dla was fajny challenge.
Tak?
Robimy taką umowę.
Jaki challenge?
Pierwszy niesiecie łapką, drugi dostajecie drewniany kilof, trzeci kamienny i tak w górę aż do netherytowego.
Okej. Do nederytowego?
O!
Ej, dobra, to dawajcie, ciśniemy w takim razie.
O!
Ja powinienem chyba teraz w Google'a wpisać, ile się psuje taką łapką.
Trzymaj normalnie!
W ogóle to jest do sprawdzenia, bo ja wam powiem tak. Ej, piętnaście sekund to się kopie diaksowym kilofem bez żadnych efektywności, więc drewnianym to pewnie z
Ej, ale ja myślałam, że się nie da
Uważajcie,
minutę.
łapką.
Dawaj.
uważajcie, bo jestem już mega bliski, żeby nikt mi tutaj nie wszedł w ten, bo bym miał
Ej, ja widzę tą pajęczynkę,
Co ty gadasz,
przypał.
jesteśmy mega blisko.
Bobo? Przecież...
Tak.
Dawaj, Bobek, dawaj, Bobek, dawaj, Bobek,
Przecież...
Tylko...
psujemy to. Ciekawe, czy jak trzy osoby to psują, to to działa chociaż jak drewniany kilof. Nie wiem, naprawdę, słuchajcie, powiem wam szczerze, że nie wiem.
Dobra, jesteśmy już serio giga blisko,
Dawaj, dawaj, Bobek,
No Bobek,
stary.
damy radę, damy radę.
co ty gadasz? To jest niemożliwe.
A może, a może na przykład pan nam też pomoże kopać łapką, bo, bo jak pan raz kliknie łapką, to w sumie będzie
E,
Może tak nie, a, a co wy na to?
poroba...
A może tak nie i wiecie co? Najlepiej to ja po prostu stąd idę i wracam do was zaraz. Mam was gdzieś.
Zaraz, o, czyli
Jesteście do...
a,
wszystkie triki dozwolone, dobra, dobra, to widzimy się za moment w takim razie.
e,
Ej, ej, słuchajcie, on se poszedł. Ej, a co gdybyśmy zrobili teraz kilof, stary?
tak, stary, tylko...
Ale tak na nielegalu.
No to jest dobry pomysł.
Tego się nie, ale tego się nie da
Poczekaj, wykopcie,
Możesz,
wykopać łapką.
wykopcie, wykopcie, wykopcie.
możesz do mnie do skrzynki pójść, tam mogą być jakieś rzeczy.
Ej, ja widzę, ja widzę tą pajęczynkę, wykopcie. A ja na shifcie, słuchajcie, spróbuję podejść, stary, do twoich skrzynek, licząc na to, że go tutaj nie ma i naprawdę może zaraz zrobimy kilof.
No.
Dobra, nie widzę go. Ej, mam tutaj kamienny...
Ej, Bobo,
Dobra,
O,
daleko jeszcze, bo ty ten
wracam, wracam.
o, tu jest, on tu jest, on tu jest,
Co ty robisz?
ty widzisz, że się
on tu jest, on tu jest.
Czego ty znowu nie kopiesz?
Ej, musiałem, no musiałem chomika nakarmić, przecież już tłumaczyłem, no chomik...
zrobić sobie przerwę w kopaniu.
Ej, poszło łapką, poszło łapką, widział pan?
O, o kurde, nie spodziewałem się tego.
Na własne oczy.
Ej, nie spodziewałem się tego.
Ej! Co tam się dzieje? Czemu tam w ogóle T N T leci wybucha? Ej, ale tam jest jakaś niesamowicie głęboka dziura. Bobek, my już raz do tej dziury wpadliśmy.
O matko!
Tam niestety nie było nic dobrego.
Ja tam nie podchodzę, bo spadnę jeszcze.
I co, myślisz, że tym razem możemy zaufać?
Ale teraz może być, stary, no jak obiecał nam, że tak będzie, to może tak będzie, chłopie, to trzeba słuchać.
Ej, nie mam pojęcia. Tam się jakiś kolor w ogóle pojawił. Ej, nie wiem, czy to...
Jaki kolor?
Ej, jakiś... Jakiś jakby niebieski.
Kolor!
Ej, czy tam się zaczyna tworzyć teleport, czy mi się tylko wydaje?
O, dokładnie, ale teleport otworzy się dopiero po wykopaniu dziewięciu, także raz wam się brać do roboty.
No to drewniany kilof poprosimy, taka była umowa.
Dawaj drewniany, dawaj drewniany.
No ej! Ej, no to dawaj te drewniane kilofy, taka była umowa. Ja do tej pory raczej nie widziałem kłamstw z twojej strony.
Czy coś nam to ułatwi?
Możesz być jakimś tam krętaczem oszustem, tak jak Bobek, co nie? Ale raczej nie byłeś kłamcą, więc wydaje mi się, że
Eee, ja nie jestem.
Nie, w ogóle.
powinieneś się zobowiązać i dać nam te drewniane kilofy. Bobek, czy ty możesz, czy ty możesz nas nie
Uwaga!
Przestań!
wybuchnąć?
Wysadzi!
Przecież Juli ter...
Gratuluję ci, gratuluję ci. Dwie szare komórki to tam za rzadko się chyba odbijają, co?
Aha.
Ja rozumiem, ja może nie jestem kumaty, ale Bobek, no ty bez kitu, to nie wiem, co tu się
Wracam.
No ale stary, to i to może by rozwaliło ten obsydian.
dzieje, naprawdę. Dobra, ja ci powiem tak, no ten obsydian chyba nie będzie tak rozwalany, ale no gdzie są nasze kilofy? Gdzie są nasze kilofy w tym momencie?
No dobra, z taką, z taką ekipą, jaką wy tu jesteście, to ja myślę, że wam to naprawdę długo zajdzie, bo jesteście takie ofermy, no ale nic.
No ja nie, poproszę, poproszę kilo.
Także z umo- zgodnie z umową mam dla was tutaj tak prezent.
Yy, Bobek to jest oferma. No.
Także proszę, pierwsze dla ciebie.
Ale jak patyk? Jak patyk?
No ja chcę kilof, a nie patyk.
Miał być kilof drewniany, a nie patyk.
No i dobra, ale patykiem też możesz sobie kopać, nie? Dobra, dobra, żartowałem, żartowałem.
A, strasznie śmieszne, faktycznie.
Proszę, proszę i proszę.
Ubaw popachy, zatrzymajcie tą karuzelę śmiechu.
<laughs>
Eee, śmiechom nie było końca i tak nie mamy czym kopać, tylko Juli dostała.
Ale śmieszek z ciebie
O,
Zabrałam ci, masz,
normalnie.
tu jest kilof, tu jest kilof.
masz, masz, masz!
Dobra, mam kilof, mam kilof.
Wrzuciłam ci.
Dobra, ej, ja mam drugi kilof. Okej, to daj Bobkowi w takim razie, ty.
A ja nie mam!
No dawaj, daj Bobkowi, Juli ma
Dawaj kilofa!
Nie dawałem wam
No,
dla ciebie, a ja
trzy, co wy myślicie?
no masz, Bobby, masz.
zaczynam tutaj kopać, dawajcie, dawajcie.
Dobra.
Da no kurczę, co tu się dzieje?
No i...
Dobra, kopiemy ten jeden. Który kopie Juli?
Który?
Ten, ten, ten,
Ten.
Który, który, dobra.
ten Juli kopie.
Wszyscy musimy się skupić normalnie na jednym kilofie.
Dawaj. Jak trzy osoby zaczną to stary kopać, to to na pewno pójdzie. To już wtedy nie będzie lipy.
Za trzy dni wykopiemy.
Ej, ale to jest niesamowite, że ty nas w ogóle, smutny pan, zmuszasz do takich rzeczy. Ale my dla Milionowic zrobimy wszystko, bo
Dokładnie.
A ile
Ale w tym tempie,
brat bratu bratem,
kopaliśmy, ile
w tym tempie to ja
siostra siostrze
kopaliśmy
zdążę pojechać na
siostrą.
łapką?
wakacje.
Ej, ile to kopaliśmy łapką?
Jaką siostrą?
dziesięć minut.
Łapką to mi się wydaje, że no, z pięć to na pewno.
Ej, ale patrzcie, już jest ta pajęczynka. Już? Ej, bardzo dobrze nam idzie. Ty,
No,
A najgorzej, jak ci się
naprawdę.
tak dobrze wam idzie, tak dobrze wam idzie, że ja zdążę poje- pójść, zburzyć twój dom, odbudować go i wy dalej będziecie się to kopać.
e, ręka smyknie, nie?
Dobra, ja ci powiem tak, my się ciebie nie boimy, bo jeżeli my będziemy na Milionowicach, to my tam mamy takie rzeczy, że cię rozwalimy, typie. Więc ja na twoim miejscu to bym nie był taki hop do przodu, bo Bobek weźmie rozpapilacza.
Los papilanie! Oho.
Patyk rozpierdalac.
Bobo, Bobek daleko jeszcze? Czy to już jest już bliżej końca?
Ej, już, już jesteśmy w połowie.
Ej, nie no, naprawdę jest pajęczynka, ja ją widzę.
W połowie, w połowie.
Ja ją widzę na własne oczy. Jesteśmy mega blisko, totalnie jesteśmy mega blisko, a on obiecał, że każdy
Ale nie możemy przestawać.
Jak to wygląda?
kolejny będzie lepszy.
Słuchajcie, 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 słuchajcie. A przykro by było, gdybym teraz tak spadł na to i wam przestał kopać.
Co?
Nie!
Ej!
No nie, no już, no już ręka boli
Ej! Nie taka była umowa!
Co za
tutaj.
I my mamy teraz to znowu kopać?
lamus!
Serio? Tym drewnianym kilofem? Tyle czasu? Nie, dobra, żarty żartami, ale to nie jest w porządku, co ty robisz.
No tak.
Serio, ty masz z nas bekę, a my po prostu
My, my tu się tak
My tu
próbujemy odzyskać
staramy
ciężko
Milionowice.
normalnie.
pracujemy.
Tak, my ciężko pracujemy, a ty robisz coś takiego?
Ciężko pracujemy.
Serio?
No i co z tego, ale ja mogę robić co chcę, ja mogę robić co chcę, to mi się podoba.
Trochę żenada, typie. No to weź mnie i przeteleportuj mnie już tutaj w dół do Milionowic.
Abela,
To będzie dobry pomysł.
Mogę cię przeteleportować w inne miejsce w tym
ostrożnie, Abela, bo...
Nie podchodź, nie podchodź.
momencie, jak chcesz.
Nie no, nie podchodzę. Jak, w jakie inne? W jakie inne miejsce niby, co? No, słucham.
Do Bobowic?
Nie? Tak, ale chcesz się przekonać?
Do Bobowic to spoko.
Chcesz się przekonać?
No, no chcę się przekonać, żebyś wiedział, chcę się przekonać.
Tak? Tak?
Ej, dobra, lecę do was, ale naprawdę, miałem kawał drogi.
Abela!
Ile wykopaliście? Powiedzcie, że chociaż jeden klo... Nie no, jeden to na pewno, ale ile...
Dwa.
Ej, jaka dziura wielka! O
Ja już kopę
Teraz zrobimy ten, bo ja już,
kurczę, ty!
kolejny, Kolejny już jest.
Co tu się dzieje? Ej, dobra, mieliśmy dostawać coraz lepsze kilofy.
Mamy.
Ja w takim razie w imieniu naszej ekipy mówię ci, że dawaj diaksowe. Albo nederytowe. Daj nederytowe, daj nederytowe.
Diaksowe?
No, chociaż diaksowe.
Diaksowe.
Nie będziemy kopać łapką jakimś drewnianym kilofem.
Chociaż diaksowe!
Co to ma być?
Tak, nie ma szans żadnej.
Co, serio? Przez pięć tysięcy lat mam tutaj siedzieć?
No to patrz teraz, patrz teraz, proszę, łap.
No to patrzę. No.
Łap.
Ej, nie!
Ej, no ale nie tam!
Co tu się dzieje? Ej, tam się chyba jeszcze bardziej aktywuje ten portal, albo mi się tylko wydaje.
No.
Dobra, dawaj mi diakso. O, mam diaksowy? Ej, tu dawajcie, szybko, dopóki je mamy, to kopiemy, kopiemy, bo to piętnaście sekund, jeden klocek, więc to mega szybko nam pójdzie.
Jak to dostałeś?
Dawaj, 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 dawaj,
Dobra, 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 dobra,
O,
dawaj, dawaj, dawaj,
dobra.
już lepiej, już widać.
to jest nasza ostatnia szansa. Ej, a może nie piętnaście,
Widać, widać.
Ale to za stale.
może więcej. Dawajcie, dawajcie, da Jak to bedrock?
Co tu się
No, no,
Ej!
dzieje?
no.
Ej, jak bedrock?
A bedrocka czym się kopie?
Czym się kopie bedrock?
Ej!
No ja nie wierzę. Dobra, nie no.
Czyli co, umawiamy się tak, wykopujecie jeszcze te cztery obsydiany i dodatkowo jeden bedrock.
Jak bedrock ty chcesz, żebyśmy wykopali?
E, e, to może być duży problem.
Nie wiem.
Ej,
A to się czymś da wykopać?
To coś, coś wymyślcie, coś wymyślcie.
ej, to jest nieprawdopodobne, że Juli próbuje serio kopać bedrock. Jakby, ja nie
Może T N T
A co to ja nie
wiem, co tu się dzieje.
wysadzę.
wiem, co to jest za
Może się
Ja, ja...
kamień w ogóle.
wysadzę, stary.
Ej, nie, stary, bo wysadzisz znowu Juli.
Wysadzimy to.
Dobra, ja ci powiem tak, typie.
I proszę tego nie wysadzać.
To jest koniec twoich gierek.
O! Skopałam następny.
Jeżeli jesteś fair, to otworzysz nam tą dziurę trzy na trzy, choćby swoją łapką z głupiego creative'a i dasz nam przedostać się do milionowic. Bo to już serio, beka beką, ale to się przestaje robić śmieszne. To jest żenujące, co ty robisz.
A co to mam?
To jest żenujące.
No ale widzicie, zobaczcie, jak wam dobrze poszło.
O, ej, no co jest?
Nie, no zrobiliśmy twoje zadanie.
Dobra, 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 dobra.
To było twoje...
Okej, masz rację.
I co?
Zrobiliście zadanie. Proszę to zostawić, proszę to zostawić.
Nie no, zostawcie, może to jest właśnie jakiś portal.
A czym się, czym się, czym się kopie bedrock?
Niczym nie da się go wykopać! To jest jedyny klocek, którego się nie da w ogóle wykopać w tej grze.
Tak.
Więc co my mamy teraz zrobić?
Dobra, teraz tak. Wszyscy stąd wychodzą, wszyscy stąd wychodzą. Proszę opuścić miejsce.
Wszyscy stąd wychodzą?
Proszę
Yy, dobra,
Dobra.
to opuścić.
dobra.
Proszę stale, proszę stale.
Ja muszę zrobić parę rzeczy.
Dobra. Ej, on stawia, stary, jakąś sta- ścianę z bedrocka. Ty, ja nic nie rozumiem.
Ty, może, może podskoczymy, podskoczymy, stary, po cichutku.
Myślisz, żeby podejść, żeby zobaczyć? Ty, jestem na F pięć.
No, ja myślę, że podejść, tylko dawaj, dawaj, widzisz coś?
Dawaj, stary, na shifcie, kończ na shifcie.
Nie.
Poczekaj, poczekaj.
Halo, halo.
Oj, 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 nie było nas tutaj, nie było nas tutaj.
A tam nie, nie, my, my, my tam nie byliśmy, my tutaj cały czas
Nie, nie było nas. Nie.
My cały czas tu
Możemy podejść?
stoimy.
staliśmy, zbieraliśmy
Możemy w ogóle podejść?
Dobra, podejdź teraz, podejdź, Abra.
kakao.
Jesteś przygotowany na wyprawę? Masz wszystko przy sobie?
No. No, ma, mam diaksowy kill-off, ale to ja mogę go oddać, żeby nie było, że, że go ukradłem, że go zabieram, że potem ja będę jeszcze rozwalony, to ja wolę mieć... Nie, nic nie mam.
Nie, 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 nie.
Nic teraz nie mam.
Zgodnie z umową otw- otworzyłem portal, także przygotuj się na niego dobrze. Przygotuj sobie całe E Q na wyprawę i możesz ruszać.
A jak wygląda ten portal?
No to, ej, da, ja nie, dajcie jakieś, jakiegoś kurczaka, coś,
Pod względem oczywiście. Żółty portal.
E, to ja, o, masz,
ziemnia, jednego, jednego, jednego.
Masz, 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 masz.
masz, masz, o.
Dobra, jednego zjem, żeby być najedzonym i w takim razie faktycznie chyba mogę się z wami już powoli żegnać.
Dobra!
Miło było was poznać, ale milionowice.
Co, widzowie,
Pa, pa.
Tak, to jest bardzo ważna rzecz.
dobra!
Słuchajcie, ja tam polecę i po prostu zdam wam relację. Jeżeli faktycznie tam będą milionowice, a jeżeli to będzie więzienie, w którym zostanę już na zawsze, no to pamiętajcie, że żeby dbać o...
E, no to będziemy fajnie się bawić.
My nie będziemy
Dobra,
Żeby dbać o
cię szukać.
dobra, dobra, dobra. Koniec pożegnań, koniec pożegnań, wracaj tu, ustawiaj się na środku.
wielbłąda, który jest uwięziony tam w więzieniu. Dobra, dobra, trzymajcie się! I pamiętajcie, żeby karmić tego wielbłąda!
Do zobaczenia!
No bo on w sumie...
My nie mamy wielbłądów.
Wow, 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 wow! Ej, widzowie, to są milionowice, ty to co, ale Co? To są prawdziwe milionowice! Ja, ej, dobra, nie wierzyłem w to, naprawdę, przysięgam, nie wierzyłem w to, ale to... Ty, to jest nasza wioska, patrzcie! Tu jest mój pierwszy domek, który wybudował w ogóle Elviso Agentix za pieniądze! Yy, galeria jest, ty jest, wieżowiec jeden, drugi, trzeci, jest... Różowa willa Agentixa? Różowa? Ej, to nie są milionowice cofnięte w czasie, sobie. Jest dirtowa wieża jakby, ta, ta latarnia morska, ale... Ale mój lodowiec nie jest jakiś taki rozrośnięty, on był bardziej roz... Ej, dobra, to jest za mocne, słuchajcie. Muszę wejść na Discorda, teraz do Bobo, do Juli i chyba muszę im udostępnić mój ekran, bo... Bo nie wiem, co się tutaj dzieje. Ej, dobra, widzicie to? Widzicie to? Jesteście Bobo, Juli, udostępniam wam
U nas.
Jo!
ekran. Ej, patrzcie, co jest grane.
To jest lodowiec?
Stary, to jest lodowiec milionowic, to naprawdę są milionowice. Patrz, stary, to.
Wow.
Ej, nie wierzę.
Cały czas, ej, nikt tego nie niszczył przez ten czas.
Ej, a tu po prawej, po prawej jest ten mój taki pokój, tu na prawo i tu na lewo.
Nie wierzę w to. Stary, zobaczmy. Wow!
Jaj!
Ej, to jest nieprawdopodobne! Tajna baza, zakaz wstępu.
O!
Co? Co?
To jest typowa tajna baza.
Nie wierzyłem w to. Ale to są milionowice. Ej, on naprawdę, naprawdę mnie przeteleportował. Nie wiem tylko, ile mamy czasu. To jest bardzo dobre pytanie.
Co jest w ogóle?
Może mamy, słuchajcie, dziesięć sekund. Może mamy...
Ej, czy tam jest moja wioska?
Ej, jest różowo!
Zobaczę koniecznie.
Czekaj, tam jest nasz domek z tej różowej wioski. Jest K F C, jest jakieś to nowe więzienie.
Nie, do K F C nie idź.
Ale słuchajcie, to jest cofnięte w czasie. Ewidentnie. Mój lodowiec był zupełnie bardziej rozbudowany. Bobek, tam jest jakiś w ogóle mur.
No.
Patrz, obsydianowy, jeden i drugi. To
Eee...
Co jest w ogóle?
są jeszcze Bobowice? Co?
Serio? Tylko jaki wielki mur.
Co?
Ej, tam jest coś faktycznie takiego ciemnego.
Tam jest ten, ten
A co to
O, i ta,
domek!
było?
Mój i Juli!
i ta wyspa.
Tak! Ej, niesamowite, to jest niesamowite, ale ja nie wiem, z kiedy to jest.
I ta wyspa nawet. Ty, a
Nie mam pojęcia, bo to jest cofnięte w czasie. To on przeteleportował nas na Milionowice, ale
stary,
Tam jest jakaś zjeżdżalnia?
cofnięte?
Co jest?
wiem po czym sprawdzić, po banku i po tamtej stronie Milionowic. Tam, y, tam były takie domki, co tak budowaliśmy chyba.
Ej. Dawaj, dawaj, lecę tam.
Chyba jak.
Tam jest komisariat policji, jest szpital, stary, jest ten szpital.
No.
Jest właśnie ta willa Agentixa, ale ona jest różowa. Ona jest różowa, więc to jest ewidentnie cofnięte w czasie, bo to, to Juli dostała przecież willę.
Różowy? No.
Tutaj jest willa
Ale potem ja
No tak, ja, ja przejęłam,
Elviso, tu jest galeria.
kupiłem.
przejęłam tą willę Elviso.
A ja potem kupiłem.
Tak, tutaj jest przecież ten sklep, który, słuchajcie, jest cały w dircie.
No, super.
Tu są <gasps> puste skrzynki, czyli to jest w miarę, słuchajcie, jakby wyczyszczone?
Oj, twój pierwszy domek chyba, nie?
Tak, to jest mój pierwszy domek, tak!
Pierwszy domek?
Taki mega historyczny. Ja cię kręcę.
No.
Co tu się dzieje? Co to jest za miejsce, nie?
A jest coś tu w skrzynkach w tym domku, czy nie?
Stary, poczekaj, zaraz ci powiem, zaraz ci powiem, bo...
Bo tu może jakieś itemy może weźmiesz czy coś.
Nie, stary.
Nie, za, wszystko jest
Trzy patyki?
O!
wyczyszczone.
Okej.
E, dziwacznie.
Okej, nic tego nie rozumiem, nic tego nie... Tutaj, stary, też nic nie ma.
Ej, musisz znaleźć jakiś ten. A
Ej.
Lipsy zbieraj.
jakieś jedzenie tam masz?
Poczekaj, so, są tutaj, stary, te fontanny, są tu wieże właśnie od donatorów, znaczy dla donatorów.
Stary, może... Posągi!
<gasps> Ej, masakra.
Ej, ile tam było roboty w ogóle.
Tu jest, patrz, stary, patrz,
O, jest portal!
Patrz, świątynia Bobo.
kupsztal tu jest. Tu są, ej, tu są itemy!
Ale fajny!
Stary, patrz to.
Wow. Bo ja tego, ja to budowałem jakoś, pamiętam, że na koniec, znaczy na koniec, no w sensie...
Tu są jakieś itemki. Stary, jest bank.
O, tu jest ten sklep po prawej stronie. O, ja go zbudowałem.
Stary, jest totalnie rozwalony sklep. Ej, a myślisz, że są nasze wyspy, że jest nasz ocean?
Ej, to jest trochę przerażające, że to jest takie opustoszałe.
Wow.
Ciekawe, ej, giga, a tu jest może ten, masę złota, stary, w tych...
FIFA lawa. Ej, stary, myślisz, że tu będzie jakieś złoto?
Masę złota w tych skrzynkach. No, patrz!
Co?
Tak!
To jest porąbane! To jest porąbane!
Zbieraj, zabieraj to, stary, wszystko!
Stary. Ej, ty bez... Ej, a myślisz, że mogę to zabrać?
No zabieraj, stary!
Dobra, po pozabieram trochę, stary. Chociaż trochę pozabieram.
Tu jest taka przestrzeń, co ty robisz?
Może będę w stanie z tym wrócić. Ej, patrz! Patrz! Tutaj jest nasz ocean! No naprawdę, to działa!
I to willa po prawej stronie.
Ej! Stary, to są serio milionowice. Tylko nie mam pojęcia, z jakiego okresu.
No.
To musiało być dawno. To musiało być naprawdę dawno, ale tam widać nasze wyspy. Widać, stary, tej, patrz to! Widać tą taką wysepkę obsydianową, w której rozwalaliśmy wszystkich. Tam są nasi villagerowie.
Lód papilane
Ej,
Co jest w
było.
ej, ej, masakra, co to jest gra...
ogóle? Ej, co to są za jakieś linie papi co tam jest na niebie?
Wow. Ej, dobra, ja spróbuję tędy wejść, patrzcie!
Aj, to do góry!
Co to jest gra... Ej, bo... Bobek, przerywa cię? Halo?
Halo, Bobek, dawaj!
Ej, mi te...
Do góry, stary!
Ej, mi też laguje! Mi też jakby...
Leć do góry!
Ej, jakby...
Jak najszybciej do góry, no Bobek!
Ej, ale... Stary, słyszysz mnie? Ale, stary, słyszysz mnie? Ja tutaj lecę na górę, ale stary, przerywa cię! I w ogóle strasznie mi zaczyna ten świat lagować. Czekajcie, ja muszę tutaj oddychać, ale masakra! Jakby, jakby przerwa...
Abela!
Jakieś połączenie się tutaj przerywało, co, co? Ej, dobra, jestem już prawie na górze, jestem prawie na górze. Bobek, widzisz to? Patrz, z tej góry może będzie widać Bobowice. Słyszysz mnie? Halo? Bobek?
Drogę
Halo? Stary, słyszysz mnie w tym momencie? Halo, Bobek? Bobek, jesteś tutaj? Halo? Ej, przerwało go. I tutaj mam... Czekaj, failed to connect to the server? Unknown host? Co? Ej, to jest trochę niepokojące. Nie, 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 nie mam z nimi kontaktu, nie mogę tutaj wejść. I na Discordzie też ich nie słyszę. Ej, czemu jestem tutaj? Czemu nie jestem na Milionowicach? O co tutaj chodzi? Ej, ale czy tutaj będą, słuchajcie, wszyscy? To jest mega dobre pytanie. To jest totalnie mega, mega dobre pytanie. Lecę w takim razie, słuchajcie, tam, gdzie ostatnio się widzieliśmy. Tam, gdzie, słuchajcie, była ta dziura. Ej, i tak wydaje mi się, że byliśmy dużo czasu, bo ten włamywacz mówił, że niby trzydzieści sekund mam tam być, a my tam byliśmy, słuchajcie, z dziesięć minut. Ej, widzę nick Juli, widzę nick Bobo. Oczywiście nicku włamywacza nigdy nie widziałem i raczej pewnie nie zobaczymy, bo on jest jakimś głupim cheaterem. Ale słuchajcie, oni mogą mnie już tutaj widzieć. Ej, jesteście tutaj? O! Włamywacz?
O, żyjesz, patrz.
przeryłeś!
Ej, jak to się stało? Byłem na Milionowicach! Ej, widzieliście, pokazywałem wam to, ale, ale dlaczego, dlaczego mnie przeteleportowałeś tutaj znowu?
Wróciłeś! Czemu tam nie
Mi
No co? Nie
zostałeś?
wyskoczyło, że nieznany host.
wierzyłeś mi, że się uda, nie wierzyłeś mi, że się uda, ale widzisz, jesteś.
Co ty w ogóle?
Ej, nagle prze- zaczęło przerywać Bobka, wywaliło mi neta w kompie. Nagle, jak już mam neta, to wchodzę tutaj, jestem jakby zrespiony w łóżku.
Ale mo... Stary, czemu to się wydarzyło? Tak to ty byś już był w Milionowicach, a potem my byśmy przeszli.
Ej, ale widzieliście to?
Byłoby nas więcej.
No, mogłeś tam nam jakiś portal zrobić.
Serio? Ej, a czy my możemy te... A teraz nie ma tego.
E...
Nie ma tego portalu?
Nie ma. Nie ma.
To co się stanie, jak teraz wpadnę? W takim razie?
Chcesz się przekonać?
No chcę się przekonać, tak!
Ja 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 ej, chodźcie, chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy.
Ja chcę zobaczyć, czy znowu będę na Milionowicach! I...
I co? I tyle? I co się stanie? I zrespię się na mili... Co? Ej, dobra. To jest mega porąbane. Muszę czym prędzej, słuchajcie, do nich pójść i naprawdę musimy, nie wiem w jaki sposób, ale wybłagać. Po prostu wybłagać tego włamywacza, aby on nas przeteleportował znowu na Milionowice. On ma tą moc sprawczą. Tylko ja muszę się go zapytać, jak to jest możliwe, że on tak cofnął to w czasie? Czy to są cofnięte Milionowice właśnie do momentu, kiedy Bobek kupował na Allegro od włamywacza, słuchajcie, tego Dirta i przestali się wtedy lubić? Nie wiem, bo pamiętacie, że ten włamywacz to jest jakiś handlarz Dirta z neta, z którym Bobek tak naprawdę to sobie jakichś kredytów narobił i, i potem była, że tak powiem, trochę lipa. Ej, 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 ej!
I co, byłeś z powrotem?
Ta dziura teraz nie działa! Nie działa teraz ten portal!
No nie,
Dlaczego on nie działa?
No nie działa, nie
znowu,
Serio?
działa, a co ty myślisz?
znowu, znowu tu jesteś. Bobo, teraz ty skaczesz.
Ej, ale my mamy sporo pytań, my mamy sporo pytań, bo ja byłem na tych Milionowicach, naprawdę to działa, serio, tam w skrzynce były rzeczy i tak dalej.
Mhm. Nie działa. No ja mówię, żeby nie działać.
Ale dlaczego te Milionowice były cofnięte w czasie? Bo one były cofnięte w czasie.
No właśnie!
To nie były
No, a
Powiedz nam.
najnowsze.
poznajesz, a poznajecie moment? Może Bobek niech wam powie, dlaczego to jest właśnie z tego momentu.
Y,
Stary, ja tego nie wiem, ale tam była różowa willa Juli.
Jezu, to jakaś trauma, czy o co chodzi?
Tam był... Ja miałem dużo bardziej ulepszony lodowiec, a, a go potem tam nie było.
e, Abelka, bo ja chyba, e, bo ja z, ja z, no,
Dobra, to ja wam powiem, ja wam powiem, bo widzę, że on nie chce. To jest wtedy, kiedy pierwszy raz Bobek do mnie napisał. To jest dokładnie ten moment.
Ej, to jest wtedy? Ale czekaj, Bobek, bo ty mówisz, że ty wcześniej już kupowałeś u niego Dirta, czyli...
no chłopie!
Poczekaj, czyli...
Z różnych źródeł!
Czyli ty od niego zacząłeś kupować Dirta dość niedawno, typu, że z półtora roku temu, a nie, że trzy lata temu.
Piesu tam. Znaczy nie, wy, albo y, ty, a to, to nie było tak, że po prostu wtedy chciałeś y, finanse za to, a tak to za darmo dawałeś?
To nie byłem ja, ja ci bym nie dał za darmo.
Ej, ja teraz... Bobek, to ty miałeś kilku sprzedawców Dirta?
Czujesz w ogóle nas.
Yy, ja, ja już nie wiem, ja już nie wiem, wiecie co?
Co tu się w ogóle dzieje? Ej, ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale nam pasują nawet takie milionowice. Mogą być cofnięte w czasie. Przeteleportuj nas, weź tą wioskę,
Tak, tylko nas tam wyślij, bo ja tutaj już się męczę,
Abelka, ja
weź tą
męczę się tu.
mam pomysł!
wioskę całą. Co, Bobek?
Ja wiem, jak się teleportować stale, ja wiem, jak się teleportować, to trzeba, to, to trzeba mieć sposób stale, tu odpalasz, bam, i normalnie robisz coś takiego!
Dawaj, pokaż. I co to ma niby dać? Bobek? Ty żyjesz?
Tak?
Nie no, to jest, to jest debil.
Ej, poleciał.
On to jest debil.
Ej, a... Ej, ale to przecież on tam spadł i raczej się rozwalił tylko, co? Rozpapilił, tak jak ja przed chwilą.
No tak, no tak.
Ej, to przecież nie mogło nic dać. Ej, dobra, ja, ja mam pytanie, skoro nie ma tego smarkacza, skoro ty miałeś tylko problem ze smarkaczem, my przecież nigdy nie kupowaliśmy od ciebie dirta przez internet, nie robiliśmy ci żadnego problemu.
Bobo myślał, że coś da.
Możesz w takim razie przejąć całą tą wioskę i przeteleportować nas wszystkich tutaj po prostu na Milionowice i damy sobie święty spokój, podamy sobie rękę na zgodę.
Właśnie, ty sobie tutaj zostaniesz, przejmiesz sobie ten domek.
Tak, będziesz miał to całą tą wioskę, ona będzie twoja, ona będzie twoja. Serio, dogadajmy się, co ty na to? I wtedy nie będzie żadnego konfliktu.
Nie mogę. Nie, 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 Nie.
A jaki ty masz interes w tym, żebyśmy my tutaj siedzieli? Serio? Jaki ty masz w tym interes?
Abela!
Co jest, Bobek?
E, wiesz co, jednak to nie działa, więc tak nie róbcie.
No zauważyłem, że to nie działa.
Właśnie jak szybko wyrzucił.
No ale przepraszam bardzo.
Dlaczego ty chcesz nas tutaj więzić? Jaki to ma sens? Nie, naprawdę, bo ja tego nie rozumiem. Serio, ja, ja wszystko kumam, że ty może byłeś, nie wiem, tutaj samotnym, smutnym gościem, ale jeżeli chcesz zdobyć przyjaciół, to raczej nie w taki sposób. Tego się tak nie robi. Po co my...
Ja już tutaj zabieram rzeczy, żeby się
Ale
Właśnie, za
spakować i w ogóle.
ja przyjaciół nie potrzebuję.
zabieraj, zabieraj te rzeczy i my do Milionowic wracamy.
Ja nie potrzebuję przyjaciół, ja żadnych przyjaciół nie potrzebuję, nie chcę tu nikogo.
To po co? Po co my tu jesteśmy? Z jakiego powodu my tutaj jesteśmy, skoro możemy być na Milionowicach?
No, czemu sobie nie możemy po prostu pójść?
Po
No właśnie.
Pójdziemy i pozdro.
pierwsze, po pierwsze, jesteśmy tu po to, że Bobek jednak wisi mi jakąś tam przysługę i wisi mi mega dużo dirta, prawda? No tak czy nie?
Ale na Milionowicach on ma tego dirta tyle, że ty nigdy na oczy nie widziałeś.
No właśnie, jakbyśmy tam
On by ci oddał to w ułamek
Ale ja nie chcę
byli, to byśmy się
sekundy.
dirta z Milionowic, ja nie chcę dirta z Milionowic, ja chcę tego dirta, ten mi się bardziej
dogadali, no.
Eee, on jest tym samym
podoba.
E, a, a,
dirtem. Dosłownie to jest ten sam dirt.
Abelka!
Wchodzę tutaj, kopię
Ale di,
Patrz, mam kość.
klocek i on nazywa się Dirt. Minecraft dwukropek Dirt. Serio.
nie no.
Nie, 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 nie zgadzam się.
E, ja tak samo się nie zgadzam, bo to dirty są różne, Abelka, bo to dirty
Plus,
Ja cię kręcę, Bobek, ty
to jest pięćdziesiąt odmian.
O Boże.
wciskaj mu, że to jest ten sam dirt. No przecież to jest w naszym
Się dogadamy.
Tak, no tak, to jest, e, a, e, to jest ten sam
interesie, no.
ale ja nie jestem debilem.
dirt.
To jest ten sam klocek dirta. Nic z tego nie rozumiem. Popatrz, czym się twoim zdaniem różni ten dirt i ta lepianka z dirta od takiego samego miejsca na Milionowicach? Nie, serio, czym?
Ej, dobra, ale ma to sens, wiesz dlaczego? Bo jest jeszcze dirt z- jako ścieżka i jest dirt z trawą.
Ale...
No, widzisz, wszyscy mają rację, tylko ty próbujesz mnie oszukiwać. A ja rozpoznam każdego dirta, ponieważ są różne biomy, są różne kolory trawy i to wszystko generuje innego dirta.
Juli.
Dobra, to w takim razie, jeżeli ty jesteś handlarzem, to ty tak naprawdę handlujesz tylko dirtem.
Jakiego dirta po potrzebujesz?
Ty nie potrzebujesz dirta, ty potrzebujesz kasy. Ile chcesz kasy i jakiej kasy? Na Milionowicach możemy dać ci kupę złota. Naprawdę, tego złota mamy tak dużo, że do końca życia możesz żyć na Malediwach i tak naprawdę będziesz mógł sobie nowy jacht kupować co, co dwa tygodnie. Ej, bez
Ej, tak może
Ale ja nie potrzebuję z-, ja nie potrzebuję złota, ja mam pieniędzy tyle, że tak naprawdę mógłbym wykupić całą wie-
kitu mamy tyle złota. No to po co ci ten dirt? Skoro jesteś handlarzem, to jest twoja praca, to ty jednak to robisz zarobkowo. To po co?
Y, wiesz co, ten dirt jest mi potrzebny z tego względu, że jesteście pewnego rodzaju moim eksperymentem i jesteście mi potrzebni do pewnych planów, o których nie chcę na razie mówić.
Chciałam was tu zamknąć.
Nie mogę.
Jakim eksperymentem? Jakim eksperymentem znowu?
Jakiś eksperyment społeczny na nas przeprowadza.
E,
Co, co, co ty
Dowiecie się
to ja, ja później może
w ogóle, co?
wszystkiego w swoim czasie.
pójdę.
E, nic z tego nie rozumiem.
E,
Naprawdę kompletnie nic z tego nie rozumiem. To w takim razie my nie możemy nawet liczyć na to, że ty nas przeteleportujesz do Milionowic?
Fajnie, fajnie.
Znowu? Czy może kiedyś namyślisz się, jak będziesz miał bardzo dobry dzień, to akurat nas przeteleportujesz?
Posłuchaj, jeżeli będziesz chciał wrócić tam znowu na dwie minutki czy trzy, no to mogę cię przeteleportować za jakiś czas.
No chcę. Teraz, w tym momencie chcę. W, dosłownie za dziesięć sekund chcę.
W tym momencie? Nie.
Ale czemu nie?
No bo nie.
No a co mogę zrobić, żeby tam się przeteleportować jednak znowu? I może tym razem z kimś, na przykład z Bobo, albo z Juli.
Ej, ja też, ja mogę tam pójść. No, ja.
Albo w trójkę. No.
Nic.
Ty.
Na razie nic.
Na razie nic? Naprawdę? Czy możemy w takim razie...
Może, z- a może, a może, może z, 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 pójdziemy tak, że pójdziemy tam z Bobo, zostawimy tam Bobo i będziemy tutaj żyć długo i szczęśliwie.
E, a może zostawimy siebie tam, a Boba tutaj. <laughs> Boba, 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 Boba. Dobra, a czy w takim razie możemy liczyć na to, że w jakiejś dalszej przyszłości przeteleportujesz nas tam na zawsze?
Eee, nie podoba mi się ten pomysł.
Jeżeli spełnimy jakieś twoje zachcianki, jeżeli twój eksperyment się skończy i tak dalej?
Ej, słuchajcie! Ja, ja nakopałem już całego tego dilta, całego dilta nakopałem, masz, oddaję.
Jeden klocek. Ty se jaja robisz.
No.
On jest jakiś niepoważny.
Ty se jaja robisz. Ja zadaję pytania poważne.
On jest jakiś niepoważny.
Czy kiedyś przeteleportujesz nas tam na zawsze? A on daje dirta. No to rozmawiaj ze mną, to słucham, to słucham. Czy kiedyś?
Ja nie wiem, ale wy mnie nie traktujecie poważnie.
Ja mogę dać kość.
Jakaś kość, jakiś dirt. Co to ma być? Po co mi to wszystko? Nie ma żadnego teleportu, nie mamy na razie o czym rozmawiać.
Nie, nic z tego nie rozumiem. Nic z tego nie rozumiem. Słuchajcie.
Proszę już stąd.
Nie, słuchajcie, musimy być bardziej poważni.
Dobra, wracam do swojej kuchni, jak to nie ma sensu.
Widzowie, w tym odcinku zobaczyliśmy, że naprawdę jesteśmy w stanie być przeteleportowani na Milionowice pod kilkoma warunkami. Prawdopodobnie jego eksperyment musiałby się skończyć i prawdopodobnie będziemy musieli wykonać kupę jego zadań. Ale sami widzieliście, to jest naprawdę realne, dlatego subskrybujcie kanał i oglądajcie kolejne filmy.